Był też nowocześnie ustosunkowany do wszystkich nowości. Miał dwa samochody. W 1936 bardzo modny był samochód marki Chevrolet. To limuzyna, którą się dzisiaj ogląda jak jakieś cacko. Ale również ojciec był wielkim miłośnikiem filmu i fotografii. Myślę, że trzeba o tym powiedzieć. Aparaty fotograficzne to nie tak jak dzisiaj, równocześnie kamery. Kamera to zupełnie oddzielna część. W 1934 roku ojciec zakupił kamerę Kodaka, których nie wiem, czy w Bydgoszczy było 10, może 20, góra 30. I filmował całą rodzinę. Ja do dzisiaj dnia mam te filmy, zresztą nagrane na taśmach celuloidowych, 8 mm, bezdźwiękowych, czarno-białych, bo taka wówczas była technika. Stąd mam naprawdę nasze rodzinne życie udokumentowane i we fotografii, i we filmie. Myślę, że warto wspomnieć, że ojciec oprócz swojej pasji przedsiębiorcy miał wiele innych. Trochę jestem do niego podobny i też moje hobby nie skupia się na jednym, tylko na wielu różnych tematach. Mój ojciec był zamiłowanym automobilistą. Stąd w 1920 roku, w 28 roku, kiedy powstał Automobil Klub Pomorski z ówczesnej delegatury Automobil Klubu Wielkopolskiego, był jednym z założycieli tego klubu. Z dokumentów, jakie posiadam, między innymi z prasy fachowej, motoryzacyjnej, w dziesięciolecie klubu w 1938 roku na walnym zebraniu ojciec został wybrany do komisji rewizyjnej. Z tego zapisu wynoszę, że na przewodniczącego. Stąd myślę, że wolno mi powiedzieć, że i ja po nim trochę odziedziczyłem tego zamiłowania i moje całe życie zawodowo-społeczne, a szczególnie społeczne, związałem z motoryzacją. Drugą dziedzinę, którą ojciec szalenie kochał, to było wioślarstwo. Nie było regat w Bydgoszczy, na których ojciec by nie był. I nie było regat, na których nie zabrałby nas. Ojciec przeważnie zabierał nas, brata starszego i mnie, z chłopcami. Mama zajmowała się dziewczynkami. Mówię o tym dlatego, że również takie turystyczne wyprawy Tak dzielono. Ojciec zabierał chłopców, mama jeździła z dziewczynkami, Gabrysią, Urszulką już nie, potem Urszulka nie żyła, jak się urodziła Alinka. Także Gabrysia i Alinka z mamą, a Władysław i Romuald z ojcem. W 38 się urodził ten najmłodszy. Ojciec z nami jeździł co roku w góry. Wakacje, ferie zimowe zaczynały się najczęściej zaraz po Bożym Narodzeniu, nie tak jak teraz. Drugie, czy jak my to często mówimy, w trzecie święto wsiadało się w pociąg, jechało się albo do Krynicy, albo do Zakopanego, albo do Rabki. Do tych trzech górskich miejscowości ojciec z nami jeździł. Pamiętam takie pierwsze bardzo interesujące nas ferie, to jak dostaliśmy na gwiazdkę narty i pojechaliśmy do Krynicy. I nie założyliśmy tych nart ani jednego dnia, bo ani jednego dnia nie było śniegu. Mam na to dziesiątki zdjęć z tamtych lat. Zresztą zdjęcia te były publikowane również w albumie bydgoskim. Ojciec z nami zresztą za każdą razą, jak miał nawet wyjazd jakiś taki służbowo-zawodowy, po interesach, bo tak to się mówiło, to kierowca siadał i ojciec z nami, Władysławem i ze mną. Jeździliśmy do Warszawy. Ja wspomnę pani, że w czasach, kiedy się wielu ludziom nie marzyło, ja leciałem samolotem z Bydgoszczy do Poznania, bo była taka linia. Ale ojciec z nami przy każdej okazji jeździł, bo jego ulubionym była turystyka. I za każdą razą tak jakoś obierał trasy, ja to tak jakbym wczoraj przeżywał, mówię, wracając na przykład z gór, wracało się przez Kraków. No to pokazał nam i wspomniał. Pamiętam, że do dzisiaj dnia był taki hotel Polera naprzeciwko Teatru Słowackiego. Pokazał nam to i owo krótko, bo to był 1-2 dni. I zawsze wspomniał, a jak dorośniecie, to tu wróćcie i wtedy dokładnie sobie wszystko poznajcie, wszystko dokładniej obejrzycie. Tak też nam pokazywał Warszawę, tak pokazywał nam wszędzie tam, gdzieśmy tylko byli.